Beato, ty masz dzisiaj ciężki i intensywny dzień. Powiedz, w co jesteś ubrana. To musi być wygodne.
Musi być wygodne, zdecydowanie. Mam po prostu dżiny, mam cudowną koszulkę, taką pasiastą, która też jest super wygodna. Mam H&M, czyli frędzle, które bardzo lubię. Mam torbę Zouza i tyle tak naprawdę. Musi być wygodnie, musi być praktycznie, a poza tym mam kontuzjowaną nogę, więc zdecydowanie musi być na płaskim spodzie.
Nie mów, że ta kontuzja to jest od biegania.
Od basenu, o dziwo. Wszyscy właśnie zadają to pytanie, a na pewno bieganie. O nie, zdecydowanie nie poszłam na basen. No i mam skręcony staw skokowy i taki piękny różowy akcent na stopie.
Ale widzę, że masz bardzo piękną, delikatną biżuterię. Taką lubisz najbardziej?
Bardzo lubię. To jest Minty Dot. Uwielbiam takie małe przeszkadzajki, które są, a tak naprawdę ich nie ma. Gdzieś tylko błysną i to mi w zupełności wystarczy. Chociaż zdarza się, że zakładam taką maxi biżuterię. Naprawdę coś takiego dużego, konkretnego, do czego można mieć zwykły t-shirt i dżiny i po prostu to ubiera.
Powiedziałaś, że torba to Zouza, czyli torba twojego projektu.
Tak jest, tak jest. Zołziakowata kopertówa musi być duża, bo ja jednak nawet w kopertówce dużo noszę. Staram się ograniczać, żeby nie dźwigać, no ale okazuje się, że czasami tam są nawet buty na zmianę.
Naprawdę?
Tak, baletki albo klapki zdecydowanie tak.